Targi Książki LIBER w Madrycie to najważniejsze wydarzenie związane z książkami i w ogóle branżą wydawniczą w Hiszpanii. W tym roku Polska jest gościem honorowym. Ogromnie się cieszę, że mamy okazję z pierwszej ręki poznać polski rynek wydawniczy, ale również programy translatorskie, które pomagają zacieśniać relacje między Polską i Hiszpanią. To dzięki nim ta wymiana kulturalna pomiędzy naszymi krajami jest w ogóle możliwa.
Przyjeżdżamy z całą ofertą najnowszej oraz klasycznej polskiej literatury, najróżniejszymi gatunkami. To są targi specyficzne, w których uczestniczą przede wszystkim wydawcy, agenci, tłumacze, czyli profesjonaliści. To nie są targi dla publiczności.
Można odnieść wrażenie, że Polska i Hiszpania to odległe kraje, jednak mamy wiele wspólnych cech. Ważna pozycja rodziny w społeczeństwie, poczucie wspólnoty czy wartości chrześcijańskie. Tak więc jesteśmy bliżej, niż nam się wydaje. W ogóle relacje między Polską i Hiszpanią mają długą historię, również na polu literackim. Powstają tłumaczenia noblistów z obydwu krajów, dzieł eseistycznych czy filozoficznych.
Przyjeżdżamy, żeby powiedzieć o doświadczeniach polskiego promowania literatury i wspierania literatury, ale promowania nie tylko samych książek, samych autorów, ale promowania również wydawców, promowania również księgarzy na przykład, żeby ratować małe, piękne i jednocześnie niezwykle kulturotwórcze księgarnie. Oni chcą o tym posłuchać, chcą dowiedzieć się, jak my to robimy. My również przyjeżdżamy, żeby powiedzieć o tym, co jest ciekawego w tej chwili w polskiej literaturze, co warto polecić wydawcom, żeby polska literatura była czytana, a poprzez polską literaturę, żeby była rozumiana polska dusza, polska tożsamość. Polska była nie tylko tak jak jakiś dziwny kraj z Calderona w tym obszarze kultury hiszpańskiej.